Siemaneczko, siemaneczko. Ci, co nie wiedzą, to się dowiedzą. T V P jeden właśnie zostało wyłączone. Znaczy się nie właśnie, ale zostało wyłączone dziś koło godziny jedenastej dwadzieścia rano. Nawet strona internetowa nie działa. Słuchajcie, już nie będzie Sylwester z jedynką. No chyba że coś się zmieni. W każdym bądź razie grubsza sprawa jest. Zmienia się. Tutaj zdania są podzielone. Nie chcę mówić, kto ma rację, a kto nie ma racji. Każdy sobie sam na to odpowie, jak do tego podchodzi. No, w sposób indywidualny, tak? I napiszę w komentarzu, co na ten temat myśli, że T V P jeden zostało wyłączone. No bynajmniej do tej pory. Nie wiadomo na jak długo, czy stale, czy nie. Czyli sygnału y, nie ma dla T V P jeden. Możecie napisać w komentarzu, co na ten temat myślicie. Czyżby koniec wolnych mediów, czy dopiero początek wolnych mediów? Tyle ode mnie. Pozdrawiam.